Polska to raj podatkowy, ale nie dla Polaków, tylko dla Niemców. Kiedy rząd ułatwi prowadzenie działalności gospodarczej dla polskich przedsiębiorców? O tym w dzisiejszym odcinku. Cześć, z tej strony Prosto z Rynku, Prosto o Rynku. Ja nazywam się Maciej Grelok, razem ze mną jest...
Sebastian Czajkowski, witajcie, cześć.
Czy korzystałeś kiedyś z paczkomatu InPostu? Wkrótce może ich nie być. Nie wiem, czy czytaliście, ale też w ostatnim czasie pan Rafał Brzoska, też były dużo jakichś takich sytuacji było, w których była mowa o tym, że wyprowadza swój majątek na Cypr. Jak wiemy, bardzo dużo przedsiębiorców to robi. W zasadzie to nie jest już pierwszy moment, kiedy właśnie pan Rafał kombinuje z tym, żeby wyprowadzać coś za granicę, no bo też właśnie próbował też na giełdach zagranicznych, to też jest właśnie teraz sponsorem hiszpańskiego klubu, także z jednej strony fajnie, że działa międzynarodowo i że się rozwija, no ale z drugiej strony jednak chcielibyśmy, żeby tutaj w Polsce zostawały te pieniądze i zostają. <laughs> Tylko właśnie pytanie, w jaki sposób? I tutaj, Seba, chciałbym Ciebie zapytać, bo wiem, że masz trochę informacji na ten temat i tutaj wiele osób może się zdziwić, ile pan Rafał Brzoska odprowadza podatku w Polsce, a ile odprowadza na przykład DHL lub dpd, bardzo znane nam podmioty również w Polsce.
Maciej, fajnie w ogóle, że od tego zacząłeś, bo tak naprawdę poruszyłeś gruby temat, uważam. No bo tak naprawdę Rafał Brzoska, rocznik 1977, czyli młody chłopak, zbudował gigantyczne imperium, można powiedzieć. W Polsce te paczkomaty się bardzo mocno przyjęły. Zbudował majątek, który, słuchajcie, w 2023 roku wygenerował przychód na poziomie 5 miliardów złotych. No i teraz ostatnio bardzo dużo lata tutaj nagrań, tutaj też macie między innymi zrzut, nawet pan Rafał Brzoska na TikToku gdzieś pokazał, rozmawiał o tym, że no nie podoba mu się to, że on płaci tak dużo podatków. Konkurencja najbliższa właśnie dpd i DHL płacą dużo, dużo mniej, dlatego tutaj macie też między innymi na początku odcinka wspomniał, że Polska jest rajem podatkowym, ale nie dla Polaków. Zdecydowanie niemieckim firmom bardziej się opłaca u nas być. No i słuchajcie, pan Rafał zapłacił 4,7% przychodu, czyli z tych 5 miliardów złotych zapłacił 250 milionów złotych. No i teraz uwaga, francuskie dpd przy przychodzie 4 miliardy 125 milionów, czyli policzmy szybko, jakieś 20% mniejszy przychód niż paczkomat, no to jeżeli tam było 250 milionów, no to w teorii francuskie dpd powinno zapłacić 200 milionów złotych, żeby było tak jakby 1 do 1. Zapłacili 33 miliony. Czyli już z budżetu państwa uciekło tak naprawdę 167 milionów złotych. Natomiast niemiecki DHL zrobił największy majstersztyk, ponieważ przy przychodzie 2,6 miliarda, czyli połowę tego, co zrobił InPost, Czyli w teorii czyli powinni zapłacić 125 milionów podatków, skoro InPost zapłacił 250, zapłacili tylko 1 000 000 złotych podatku, czyli kolejne 124 miliony odpłynęło tak jakby z budżetu państwa, więc sumując dwie kwoty, no to tam już kręcimy się koło 300 milionów podatku, które uciekło gdzieś bokiem. No i teraz Maciej, pytanie do Ciebie, no bo tak naprawdę patrząc, jak się rozwija pan Rafał Brzoska, jak się rozwija InPost, tak naprawdę uczestniczy bardzo mocno charytatywnie. Sam już powiedziałeś tutaj z hiszpańskim klubem, on prowadzi fundację związaną z startupami, bardzo dużo inwestuje, już pomijając, też może dużo osób nie wie, więc tutaj powiem, od 2019 roku jest w związku małżeńskim z Omeną Mensah. Myślę, że większość z Was zna, jak nie, no tutaj macie zdjęcie, polska dziennikarka, która uczestniczy bardzo mocno tak charytatywnie, więc oni bardzo dużo takich akcji charytatywnych robią. Mnóstwo tych pieniędzy jest tak naprawdę w tej fundacji przekazywane dalej. Ale no mimo wszystko pana Rafała, patrząc na filmiku, który nagrywał, no boli to, że te 250 milionów musi oddać, gdzie konkurencja jego najbliższa no nie oddaje tak naprawdę, no nawet jak sumujemy to, no to dali razem 34 miliony, tak naprawdę nie mając dużo mniejszych przychodów niż on, no bo tutaj mamy połowę, tutaj prawie 80% tego przychodu, więc to jest takie zbliżone. Powiedz mi, Maciej, czy według Ciebie to jest uczciwe, czy to jest fair i czy to właśnie kombinowanie pana Rafała z wyprowadzaniem, o czym też zaraz porozmawiamy trochę, jest ok, czy nie jest ok właśnie, że jednak kombinuje, żeby trochę zaoszczędzić na tym podatku?
Wiesz co, wyjdę tutaj od czegoś takiego, że u nas w Polsce często przedsiębiorcy, którzy osiągają jakiś sukces, mają pod górkę. W ogóle dziwna sprawa, co nie? No bo jednak są przedsiębiorcy, którzy raz, że generują masę miejsc pracy, tak jak właśnie InPost, dwa, że płacą ogromne podatki, bo zobaczcie w ogóle 250 milionów podatków i te pieniądze później idą na budowanie dróg, na programy socjalne rządowe, na różne jakieś takie rzeczy, które po prostu rząd finansuje. Więc tak, zobaczcie na przykład, że jeżeli w Ameryce są przedsiębiorcy, którzy osiągają sukces, czyli na przykład Elon Musk, Bill Gates i tak dalej, można było ich wymieniać, na pewno też wiecie, no to oni są w jakiś stopniu ułatwiane jest im prowadzenie działalności przez rząd amerykański, że w zasadzie trochę amerykańska gospodarka jest zbudowana na takich indywidualnościach, powiedzmy, że każdy wie mniej więcej, że ten jest prezesem tego, ten jest prezesem tego, tak? Jeżeli chodzi o firmy, tak jak nie wiem, każdy zdaje sobie sprawę, kto jest na przykład założycielem Tesli, tak? Albo od kogo pochodzi Tesla. A u nas jest tak, że u nas często przedsiębiorcy muszą uciekać za granicę z powodu tego, że no po prostu urząd skarbowy siedzi na nich, tak na dobrą sprawę, że się cały czas do nich doczepiają o coś, więc pan Rafał też pewnie nie bez powodu wyprowadza pieniądze za granicę, bo w Polsce jest mu ciężej. Czy jest to uczciwe? Moim zdaniem robi to po prostu, żeby... To jest przedsiębiorca, który zaczynał też od zera, dorobił się od zera, więc on też patrzy też na te kwoty, bo można by było pomyśleć, a kurczę, co dla niego, jak on 5 miliardów przychodu, to on patrzy na 250 milionów, no tak, ale zobaczcie, to jest przedsiębiorca, który, jak tutaj właśnie możemy się dowiedzieć, zaczynał od tego, że w ogóle, że od składania komputerów, później roznosił ulotek, także zaczynał, później roznosił ulotki, także zaczynał naprawdę od zera, więc dla niego każdy pieniądz jest ważny po prostu i wiecie, i to po prostu on chce zaoszczędzić jak najwięcej, no bo później te pieniądze może jeszcze więcej inwestować i cały czas po prostu ten biznes reinwestować i pomnażać. Z drugiej też strony można powiedzieć, że tak jak powiedziałeś, jest DHL i dpd, czyli firmy zagraniczne. Więc z drugiego powodu, dlaczego oni płacą podatki w Polsce, więc mogą na przykład dorabiać budżet niemiecki. W sumie dlaczego oni mieliby płacić? No ale może też ktoś powiedzieć, że dlaczego na przykład Rafał Brzoska odprowadza podatki w Polsce, skoro mógłby przenieść biznes za granicę i odprowadzać podatki gdzieś indziej. Ale wydaje mi się, że to akurat by był taki cios dla niego z tego względu, że to jest coś takiego, się nazywa patriotyzm gospodarczy, że patriotyzm gospodarczy mamy albo w kupowaniu takich polskich produktów, czyli na przykład wybierajcie InPost, a nie dpd, a nie DHL, to jest patriotyzm gospodarczy, ale też patriotyzm gospodarczy moim zdaniem polega na tym, że firma właśnie nie wychodzi za granicę, tylko jeśli to możliwe, odprowadza podatek w Polsce. Ale jest też jedna kwestia. Zobacz na przykład, że on, tak jak policzyłeś, 4,7% przychodu. Czyli, no nie wiem, Seba, ja wiesz, firmy, mi się wydaje, że firmy chciałyby płacić 4,7%, nawet będąc w Polsce, gdzie jest masa przedsiębiorców, którzy płacą 20%, 30% i wiadomo, dużo, dużo, dużo się mówi o tych podatkach, więc ten podatek można patrzeć, że jest tak, naprawdę jest to astronomiczna kwota, bo jest 250 milionów, to jest astronomiczna kwota podatku, no ale z drugiej strony, patrząc na to procentowo, można zauważyć, że jest to w zasadzie niski procent, patrząc na w ogóle na całokształt przedsiębiorców. Co ty w ogóle o tym uważasz, Seba? Bo chciałem właśnie powiedzieć o tym w ogóle też fajna, fajna, ciekawa informacja, też widziałem, że właśnie Rafał Brzoska zapłacił ponad dwukrotnie więcej niż wszystkie największe firmy konkurencyjne kurierskie. W tych firmach jest na przykład też FedEx, UPS, także też są także poważni gracze, którzy też działają na rynku polskim, może nie w takim stopniu, no ale on jakby przebił te firmy dwukrotnie. I teraz pytanie, Seba, czy na przykład ty jakbyś usłyszał, że ktoś płaci 4,7% podatku bez podawania kwoty, to co byś w ogóle o tym pomyślał? <laughs>
Po pierwsze bym pomyślał, że jest bardzo kreatywna księgowość i to jest bardzo duży aplauz dla księgowości, no bo to jest naprawdę, myślę, że nie jedna kancelaria mogłaby się chwalić takim wynikiem, jeżeli by umiała generować u klienta. Natomiast spróbuję Ci to tak odbić trochę w drugą stronę, no bo w teorii, jeżeli on miałby płacić, nie wiem, 12%, tam 19%, strzelam, załóżmy, plus minus, no to nagle jakby miał oddać z tych 5 miliardów miliard złotych podatku, <laughs> no to to już jest abstrakcja w ogóle, tak? Skoro płacisz miliard podatku, Więc ja myślę, że bardzo często ta kreatywna księgowość powoduje to, że lepiej jest inwestować te pieniądze, tak? Więc ja myślę, że tam jest bardzo dużo inwestycji. Tutaj między innymi też widzicie zrzut, myślę, że korzystacie z firmy Bakalland na poziomie różnych dóbr, na poziomie, nie wiem, słoneczniku czy jakichś tam pestek dyni, bo z tego znana jest firma. No i czasami warto na przykład przejąć taką firmę, zainwestować, kupić ją za 100 milionów, 200, 300, niż płacić większy podatek, więc zakładam, że tych inwestycji jest po prostu tak dużo, że udaje się to zmodyfikować do 4,7 na poziomie całego przychodu i to jest ok, no bo tak naprawdę wchodzi w kolejne jakieś nowe biznesy, bardzo często niezwiązane w ogóle z kurierstwem, paczkomatami, więc sobie dywersyfikuje trochę te biznesy, to też jest bardzo fajne. Natomiast no, pytanie bardziej, czy to tak powinno wyglądać, tak? No bo jednak jego największa konkurencja, umiejąc generować niskie podatki dzięki temu, że bazowe matki firmy są na przykład we Francji czy w Niemczech, no generują bardzo duży dochód na poziomie Polski, tak? No bo jeżeli przykładowo, jeżeli niemiecki DHL wygenerował 2,6 miliarda złotych w Polsce, tak jakby wygenerował taki przychód, no to dlaczego zapłacił tutaj tylko 1 milion podatku? No jest to takie trochę nieuczciwe i nie fair w stosunku do pana Rafała i do jego firmy. I myślę, że gdyby te firmy analogicznie też płaciły około 4, 5, 6% podatku, nie byłoby tematu w ogóle. Byśmy w ogóle nie rozmawiali, nie nagrywalibyśmy tego odcinka i nie byłoby w ogóle takiej burzy, która się w internecie wywołała, ale przez to, że niemiecki DHL tak naprawdę płaci 0,03% swojego podatku w stosunku do przychodu, w stosunku do 4,7% u Rafała Brzoski, no niestety, no to jest taka faktycznie liczba skandaliczna.
<laughs> I słuchaj, Seba, czy to nie jest piękne dla takiej niemieckiej firmy, że płaci w Polsce tylko 0,03% podatku? <laughs> To jest no, raj podatkowy, jak to mówią.
To jest raj podatkowy i myślę, że dlatego te firmy często, widzisz, ja myślę, że tutaj, to też powiem, bo wiele osób nie wie o tym, ale w 2021 roku dziennikarze Gazety Wyborczej opisali transakcje, które sugerują, że polski biznesmen wykorzystywał spółki zarejestrowane na Cyprze do transferowania majątku za granicę i unikania płacenia podatków. Dziennikarze również poinformowali o wykorzystywaniu usług kancelarii Demetriades i ukrywania transakcji przed rosyjskimi służbami podatkowymi. W oficjalnym oświadczeniu jednak Rafał Brzoska oskarżył Gazetę Wyborczą o brak rzetelności dziennikarskiej i poinformował, że wszelkie środki finansowe zostały pozyskane na rozwój InPostu na rynku rosyjskim. Czyli ja mam takie wrażenie w ogóle to czytając, że pan Rafał próbował, no bo kurde, płacę kupę siana w tych podatkach, więc próbował trochę tak jakby, nazwijmy tej kreatywnej księgowości na poziomie Europy i przerzucania tymi środkami, natomiast dostał po łapach raz, drugi raz, więc trzeci raz mówi, dobra, zapłacę wam te 250 milionów, odczepcie się, co nie? Natomiast no mimo wszystko to boli, no bo jednak te zagraniczne firmy i francuski dpd i niemiecki DHL, no robią swoje, mają korzyści z tytułu tego, że prowadzą działalność w Polsce i to jest taka korzyść no gigantyczna, bo jakbyśmy policzyli, to naprawdę to mnóstwo pieniędzy im zostaje, jeżeli w niemieckim DHL-u załóżmy też by zrobili te 4,7, co i tak jest super, przed chwilą sam to powiedziałeś, tak? No to gdyby oni mieli nagle oddać na przykład 125 milionów podatku, a oddają tylko milion, to zostaje im 124 miliony złotych na inwestowanie, na rozwój, nowe magazyny, na logistykę, na cokolwiek tak naprawdę.
Tak, tak. I pytanie na przykład, czy nie powinniśmy chronić przedsiębiorców w ten sposób, że właśnie polska firma powinna płacić niskie podatki, a zagraniczna firma, okej, fajnie, chcesz wejść do nas, to powiedzmy na 2-3 lata dajemy ci ulgę, no ale później płacisz ten podatek albo taki sam jak firma polska, albo w ogóle wyższy jeszcze ten podatek, co nie?
Wiesz co, mi się wydaje w ogóle, że to jest takie trochę związane z tymi latami 1990-2000, jak u nas kapitalizm wszedł, a u nas nie było przedsiębiorców, więc no, trzeba było dawać korzyść z zagranicy, żeby przyjechała do nas robić biznes. Natomiast no, dzisiaj mamy takie osobistości jak pan Rafał Brzoska, więc my nie musimy tak jakby na siłę szukać zagranicy i damy wam, nie wiem, 10 lat za darmo ziemię, nie płacicie podatków, gdzie bardzo często, zobacz, to tak pamiętam francuski Auchan zrobił, że wszedł do Polski, wykorzystał te 10 lat bez podatku, a po 10 latach zawinął się i wyszedł z rynku. No i tyle w temacie.
Mhm.
Naprawdę, no Polska, no co, jaką miała korzyść? Zatrudnili tam trochę ludzi na tych marketach, więc myślę, że te firmy zagraniczne często wykorzystują takie okazje, te raje podatkowe, jakie im się trafiają, wchodzą, robią biznes, jak się kończą ulgi, no to na razie trzymajcie się, jedziemy gdzie indziej.
<laughs> Tak, tak. I znajdziemy kraj, gdzie też nam dadzą ulgi. <laughs>
A niestety co chwilę jakiś kraj się trafia, bo tak samo Czechy, Węgry, oni co chwilę tak jakby wchodzą z tymi ulgami dla zagranicy, natomiast no, zagranica bardzo często wykorzystuje na swoją korzyść, nie zostawiając później po sobie nic, więc no, to finalnie dla naszego rządu albo dla naszych przedsiębiorców, którzy tak jak pan Rafał Brzoska dostają po grzbiecie, no wychodzi to tak naprawdę ujemnie, co nie?
Mhm.
Maciej, pytanie do ciebie takie jeszcze tutaj, bo też tutaj chwilę wymieniłem tutaj żonę pana Rafała o MNMS-ach. Nie wiem, czy słyszałeś w ogóle o takiej fundacji, która w 2022 roku została założona przez pana Rafała Brzoskę, Foundation, której celem jest finansowe i mentorskie wspieranie młodych, utalentowanych osób. W ramach fundacji działa fundusz stypendialny, który oprócz wsparcia finansowego oferuje stypendystom opiekę mentorską w różnych dziedzinach, czyli przychodzą do niego startupy. Jest fundacja, która, no pewnie ta część 4,7%, co policzyliśmy, to pewnie duża część jest do tej fundacji pchana, więc przychodzisz z genialnym pomysłem nowym, on jest nastawiony też na innowacje, ma mnóstwo nagród na swojej ścieżce kariery. No jeżeli byśmy przyszli do niego z ciekawym tematem, no to mógłby powiedzieć: chłopaki, fajne, podoba mi się, z fundacji dostaniecie 100 milionów, 50, 80, 30, rozwijamy biznes, ja jestem częścią tego biznesu, mam udział i tak dalej. Słyszałeś w ogóle o czymś?
Mhm.
To po pierwsze, a po drugie, czy uważasz, że to jest fajny temat w ogóle, że przedsiębiorca robi coś takiego?
Wiesz co, wydaje mi się, że na pewno to jest fajny temat, no bo Rafał Brzoska jest akurat osobą, od której warto jest się uczyć, bo miliarder, który stworzył naprawdę gigantyczną firmę. Zobaczcie w ogóle, że nawet, że hiszpański klub ogólnie z najwyższej ligi hiszpańskiej będzie miał logo InPostu. W ogóle nie wiem, czy oglądaliście też ostatnie mecze reprezentacji Polski, gdzie grali w Szkocji i grali też w Chorwacji i tam normalnie były reklamy w Szkocji, reklamy InPostu, gdzie na tych bandach, także no naprawdę to jest super i że patrząc na to, jak się rozwija, chociaż to akurat nie jestem też z tymi bandami pewien, ale fajnie jak to się rozwija.
Wiesz co, wydaje mi się, że to jest też świetne miejsce, bo to jest tak, raz, że Rafał Brzoska rozwija inne firmy, uczy je i promuje, to jest też fajne, a dwa, że ludziom się chce. Stary, jeżeli ja bym miał coś takiego, jeżeli ja miałbym produkt i miałbym wizję, że mój produkt może wypromować ktoś taki i wiem, że jak ktoś taki wypromuje mi ten produkt, to mam praktycznie pewny sukces z tego względu, że on zainwestuje, wypromuje swoim nazwiskiem i tak dalej, no to chciałbym też coś robić. To jest też bardzo fajne, taki program mi się bardzo podoba, tym bardziej, że właśnie też pan Rafał już od początku swojej działalności jest kreatywny, bo nie wiem, czy wiecie, ale największym konkurentem pana Rafała nie jest dpd czy dhl, tylko największym konkurentem od zawsze była <laughs> Poczta Polska. W zasadzie teraz może się to zmieniło, no ale kiedyś było coś takiego, kiedyś było takie prawo, że tylko Poczta Polska miała prawo do wysyłania listów poniżej 50 gram. Żeby w ogóle InPost wszedł na rynek, musiał dodawać metalowe blaszki, żeby zwiększyć wagę listu ponad te 50 gram. Także samo to, żeby już wejść w ogóle na ten rynek, żeby, tak jak to Seba, ty mówiłeś przed odcinkiem, rozmawialiśmy, że on w ogóle dostał nagrodę, że zdetronizował takiego monopolistę jak Poczta Polska. To jest w ogóle fajne i też warto jest się od takiej osoby uczyć. No a taka właśnie szkoła czy coś, no to moim zdaniem pomysł genialny.
A przy okazji to tak już na sam koniec dodam, że zobacz, przykładowo, jeżeli mam do zapłacenia mnóstwo podatku, to wolę sobie zmniejszyć ten podatek i to moje zabezpieczenie finansowe, nie wiem, przykładowo, jeżeli wygenerował dodatkowy miliard tak jakby czystego przychodu, który jest no, do opodatkowania, tak jakby, czy już nie mam żadnych kosztów za tym, to ja wolałbym w takie młode osoby zainwestować. Zobacz, po pierwsze, śledzę, co się dzieje w rynku, widzę nowe trendy, widzę nowe pomysły, analizuję to i mogę być jeszcze inwestorem tego, dzięki temu zapłacę mniejsze podatki, a przy okazji wygenerować sobie dodatkowe dochody, które będą generowały mi zupełnie nowe branże, tak? Więc też uważam, że to jest świetny temat. No i dobra, Maciej, ode mnie tak naprawdę to wszystko. Czy coś od Ciebie na zakończenie?
Ode mnie też by było to wszystko. Dajcie znać w ogóle, czy lubicie InPost, czy korzystacie. Ja obecnie bardzo lubię paczkomaty <laughs> InPosta, także dajcie znać, czy wy również korzystaliście z usług, czy wy mieliście też do czynienia, czy macie jakieś dobre, złe wspomnienia, jeżeli chodzi o InPost. Dajcie znać, co w ogóle o tym sądzicie, że niemieckie czy francuskie firmy płacą dużo niższe podatki w Polsce niż InPost. Także zostawcie komentarz, na wszystkie komentarze odpowiemy, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco ze wszystkimi materiałami. Ja życzę Wam fantastycznego dnia, trzymajcie się ciepło, cześć!
Fantastycznego dnia, do zobaczenia.